No to czas podsumować konkurs Grand Prix, konkurs dużej rundy. Grand Prix oczywiście przed nami w niedzielę, ale to był pierwszy rankingowy konkurs podczas Sopockiej Cavaliady. Gościem w studiu zawodniczka, która jeszcze niedawno była na parkurze, Natalia Palmowska. Witam serdecznie w naszym studiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jesteśmy po naprawdę emocjonującej, zgodnie z przewidywaniami rozgrywce. Matas Petraitis najrówniej. Tutaj były takie trzy momenty, gdzie można było ucinać tego dystansu. Tam, gdzie inni 8-9 fule, Matas 7 fule i to przyniosło efekt. Do tego płynna jazda.
Dokładnie tak. Już ten koń mi się podobał jakiś czas temu, może dlatego, że jest siwy, ale oprócz tego jest bardzo skoczny i bardzo wysoko skacze, co widać przez to Matas bardzo często te czasy nie były na tym koniu tak szybkie, bo traci ten czas w locie, a dzisiaj dużo ofensywniej jechał i tym samym, że ten koń bardzo dużo kryje terenu w galopie, był w stanie urwać fulę już od jedynki do przeszkody numer 2 w rozgrywce, zrobił 7 kroków galopu konia. Później bardzo płynnie przez zakręt, też bardzo dobre skoki tutaj po kolei wszędzie równa ilość fule i myślę, że dystans do ostatniej przeszkody, wszyscy robili 7, on zrobił 6 i to też sprawiło, że mimo, że to nie była bardzo szybka jazda dla oka, to jednak tego terenu ubywało mu najszybciej.
Zaraz wrócimy do naszej rozmowy, ale teraz jesteśmy w strefie wywiadów. Karina Czechowicz i gość przy mikrofonie.
This is the first Longines ranking class at Cavaliada Sopot. How do you rate the difficulty of the course?
The course was difficult enough. It was 10 clear rounds, so good number, and it shows that it was difficult enough.
It was the most difficult part.
Special place maybe there wasn't for me.
Okay, so how do you like Cavaliada Sopot? How does your horse feel in the arena?
I like all Cavaliada shows, so here is amazing arena. I like to compete here.
And tell us a few words about your partner. How long have you known each other?
I have him since 2 years old, so I've been riding him for a while <laughs> already. And I really believed in him, and last years he's showing that he is worth to work on.
Huge congratulations. Thank you very much.
Thank you very much.
Oto zwycięzca konkursu, ale my powiedzmy z Natalią Palmowską o polskich przejazdach, bo oglądaliśmy w rozgrywce kilka polskich bezbłędnych przejazdów. Weronika Wilska-Czarnecka i Qualita, Wojciech Dalke i Kenan, Małgorzata Ciszek-Lewicka i Daisy, czyli trzy. Co ważne, i Weronika Wilska-Czarnecka i Wojciech Dalke na dziewięcioletnich koniach stosunkowo młodych.
Tak, i dwa kasztany, <laughs> bardzo skoczne. Weroniki koń zdecydowanie bardziej żywiołowy, co było widać, dużo szybciej galopujący i stąd myślę, że ten czas znacznie lepszy. Też Weronika bardzo dobrze, płynnie do przodu jechała. No, zrobiła zdecydowanie więcej fule między przeszkodami, bo też tutaj początek troszeczkę wypadła po pierwszej przeszkodzie i tam wcisnęła jeszcze jedną fulę, ale świetny, ofensywny też przejazd, świetnie skakała Qualita. Wojciech Dalke na młodym koniu, na koniu wchodzącym w ten wysoki level konkursów na światowym poziomie i też myślę, że jest bardzo zadowolony, że dwa przejazdy płynnie, bardzo równo, bez większego problemu przejechał na zero w dobrym czasie, bo też jechał krótko, mimo że trochę wolniej, to pozwoliło mu to być czwartym, prawda?
Piąte miejsce, Weronika Wilska czwarta, a szósta Małgorzata Ciszek-Lewicka na Daisy.
Piąte miejsce.
Wchodząc do rozgrywki nie powiedziała ostatniego słowa, bo też jazda bezbłędna, już nie tak szybka, nie było to takie proste, ale przede wszystkim dwa bezbłędne przejazdy, też brawa.
Dynamiczna, szybka. Daisy też po przerwie dopiero wraca do takiego poziomu. Myślę, że Małgosia jest bardzo zadowolona z tego przejazdu. No i ma prawo, bo przejazd bardzo płynny i bez problemu tutaj Daisy sobie radziła z tą wysokością. Też dwa przejazdy na zero, także gratulacje dla polskich zawodników, którzy tutaj pokazali dużą klasę.
Jeszcze Aleksandra Kieżnowska 4 punkty, Mściwoj Kiecoń 4 punkty karne w rozgrywce, siódme, ósme miejsce. Zobaczymy ich także podczas dekoracji. I na tę dekorację czas się przenieść. Gościem Państwa i moim w studiu była Natalia Palmowska. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu.
Ja również bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo za uwagę. Za chwilę dekoracja. Po dekoracji wrócimy jeszcze do naszego studia, zatem proszę zostać z nami. Do zobaczenia.